Siemano widzowie, z tej strony BEPopek, witać w nowym odcinku na moim kanale G T A Stunty dzisiaj. No i co? No i dzisiaj będę skakał Tylerem. Mam motor Bati osiemset jeden. Powiem tak, e, nagrywałem raz stunty i dobrze się przyjął na kanale. Fajnie mi się takie odcinki nagrywa, luźne. Więc pomyślałem, czemu by nie nagrać takiego, więc nagrywam. I tak, lecę na pierwszego stunta. On będzie tutaj, o, tak. Zejdę z motoru, już wam pokazuję. Stunt będzie polegał na tym, że jadę tutaj, o, tutaj, o, tutaj, o. Wybijam się z tego murku, o tutaj, o, gdzie jest rozwalone, ewentualnie tu. I wskakuję tutaj, o, na parking. W sensie nie na górę, ale na piętro od drugiego do... No pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Tak, motor mam ulepszony, ale nie przyspieszony. Tylko po prostu ulepszony na maksa. Dobra, no i co, i lecę. A i... O kurde, co to było? Jeszcze sobie wziąłem na wszelki wypadek godmoda na motor. Na postać, żebym nie zginął. Uuu, jakby tu wskoczyć, to by było ciekawe. Myślicie, czemu ja robię tego stunta? Jak był w poprzednim odcinku. Robię dlatego. O, czekajcie, wlecę, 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 wlecę. Udało mi się za czwartą próbą. No i git, właśnie, dlaczego ja to robię? Robię dlatego, bo w pierwszym odcinku to był pierwszy stunt mój. Chciałem go powtórzyć po prostu. Tego stunta zaliczamy i lecę na następnego. No i co? I drugi. Zaczynam z tego miejsca, tutaj z tego zakrętu. Lecę tutaj, o, znaczy jadę motorem. Od tego murka się odbijam. I próbuję na megamola tego wlecieć. <clears throat> Tylko muszę uważać, żeby nie spaść. Choć duży ten dach jest, ale kiedyś pamiętam, że też robiłem go i ciężko było, żeby się utrzymać. U, od samochodu się odbiłem.
No właśnie, o tym mówiłem, żeby tutaj o nie, nie spaść tak. O kurde. Ale poleciałem. Dobra, udało się. Nie wiem, chyba za ósmą, dziewiątą próbą. Więc nie jest tak źle. No i co? Lecę na trzeciego stanta. No i co? Trzeciego stanta robię w kanałach burzowych. Wziąłem do tego samochód Kegier. Jakoś tak. No i co? Stunt będzie polegał na tym, że jadę tutaj o tędy, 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 tędy i wyskakuję między tą naczepą cysterną a tym murkiem i muszę wskoczyć tutaj o na autostradę. Tylko bez żadnego zahaczenia o słup czy o cokolwiek.
I to, to bym zaliczył. To było ładne. Nic nie uderzyłem, nic nie zahaczyłem. Dobra, lecę do następnego stunta. Następny stunt będzie pojazdem z podskokiem pod E i X-em nitro, czyli scramjetem. Więc ja tu staję, wychodzę z samochodu i już wam pokazuję. No w sumie nie muszę, nieważne. Tak, yy, robimy tak o, wyskakujemy, dajemy nitro i próbuję skoczyć gdzieś tutaj o, gdzieś przez tą szparę.
Ale ładnie, ale ładnie. Nie wiem, ja to próbowałem z piętnaście minut na pewno. O, ale ładnie wleciałem. Co, jest stunt numer cztery zaliczony. Do następnego stunta będzie potrzebny Bati osiemset jeden. I w tym stuncie o to chodzi. I to mi się wydaje, że to będzie najtrudniejszy stunt w tym odcinku. Bo nie wiadomo, czy będę jeszcze robił, czy nie. Jak się spodoba wam, to nagram, nagram. No i dobra. Tutaj jadę i spróbuję się odbić albo od tego słupka, co jest no trudne, albo od tej barierki, ewentualnie jak się odbije jakoś dziwnie i od tego, i próbuję wskoczyć na jeden z tych trzech silosów. Silosów, no silosów. Yy, no. No i próbuję. Co ja zrobiłem? O kurde. Pięknie, pięknie. Macie powtórkę. Szczerze, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Taki fart. Dobra, spróbuję tak jak ja mówiłem, jak pokazałem wam na początek, jak skoczyć, ale to było piękne. Taki przypadkowy stunt. Pięknie.
Wiecie co? Chyba przyspieszę sobie motor. Trochę szybszy motor, na przykład to razy dwa. Zobaczę teraz.
W końcu, w końcu po dwudziestu minutach. Zajebiście. Dobra. Udało się w końcu, widzowie. I co? Było aż pięć stuntów. Niektóre były proste, niektóre trudne, tak jak te dwa ostatnie. Ale ja to na szybkości wymyślałem je podczas odcinka. Trzy ostatnie. No i co? E, to by było na tyle w tym odcinku, więc dzięki za oglądanie i jeśli chcecie następny odcinek ze stuntów, to zostawcie, ile tu łapek może być? Hmm. dwadzieścia łapek i będzie następny odcinek z stuntów w G T A pięć. No to co, no zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby was żaden odcinek nie ominął, ani live, ani short. Tak i no i co? Do następnego, siema.